Nagrywa się chyba, tak. Witam. Teraz chyba dopiero się zaczęło nagrywać, więc jeśli dwa razy powiedziałam witam, to, to wybaczcie mi. Dzisiaj mam dla Was taki pęczek mały newsów i, i niektóre są dosłownie z, z ostatniej chwili. Jak widzicie, tutaj zaczniemy od programu Czyste Powietrze. Być może już słyszeliście o tym, że na skutek właśnie, tak jak <laughs> wspomniałam też, że te wałki nigdy nie, nie wychodzą dobrze albo dla jednej, albo dla drugiej strony, albo dla obu. Tak właśnie na skutek, głównie na skutek właśnie tych oszustw w tym programie wstrzymano wnioski. Jest to tłumaczone tym, że wiecie, że po prostu, że, że potrzeba rozpatrzyć te, które do tej pory były złożone i, i no i w ogóle jeszcze tam zaraz dojdziemy do tego, że są jeszcze inne powody niby wymienione, ale tak naprawdę jest głównym powodem, myślę, jest właśnie to, że po prostu Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wie, zdawał sobie sprawę, że bardzo dużo właśnie oszustw i oszukańczych firm, firm działających na rynku w tym programie uczestniczyło i po prostu za dużo korzystało z tego programu i myślę, że to jest główny powód. No dobrze, przeczytajmy sobie u źródła informacje, czyli tutaj na stronie czyste powietrze kropka gov kropka p l. Tak jak mówię, może już być może o tym wiecie, może być może nawet słuchaliście paru filmików na ten temat, ale nie wiem, czy na tych filmikach, no ja, nie, ja też oglądałam parę, u źródła informacji nie było, było tylko na podstawie jakby tej, tej informacji u źródła, a tutaj jest tak konkretnie napisane zwięźle, więc myślę, że, że warto to przeczytać, więc zacznijmy. Czas na remont programu Czyste Powietrze w trosce o naszych beneficjentów, czyli tak jak mówiłam, sam tytuł wskazuje główny powód właśnie wstrzymania tego programu. Rusza pierwsza duża modernizacja programu Czyste Powietrze po sześciu latach od jego powstania. Celem tej zmiany jest naprawa programu i zabezpieczenie polskich gospodarstw domowych przed nadużyciami, tak by nadal działać na rzecz czystego powietrza i niższych rachunków za ogrzewanie dla Polek i Polaków. W ramach programu Czyste Powietrze obecnie Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej skupi się na pomocy powodzianom i na obsłudze wszystkich złożonych wniosków. Czyste Powietrze nadal trwa. W połowie grudnia ruszy nabór wniosków na termomodernizację domów na terenach województw dotkniętych powodzią. Jednocześnie cały czas są i będą wypłacane dotacje z programu oraz trwa obsługa wszystkich złożonych wniosków. No i tutaj też to jest ten drugi powód podawany, czyli po prostu skupienie się na, na powodzianach.
wstrzymania, wstrzymania innych wniosków, tak? Chodzi o drugi powód wstrzymania innych wniosków, ale tak jak mówię, w mojej opinii głównym powodem są te oszustwa. Czytajmy dalej. dwudziestego ósmego listopada rozpoczyna się niezbędna przerwa w przyjmowaniu jedynie nowych wniosków. W lepszej nowej odsłonie program Czyste Powietrze zadebiutuje na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego z jasnymi zasadami i nowym źródłem finansowania. Aby przeprowadzić potrzebny remont programu Czyste Powietrze i jednocześnie uruchomić w połowie grudnia specjalny program skierowany do mieszkańców terenów dotkniętych powodzią, N F O S I G W w uzgodnieniu z Ministerstwem Klimatu i Środowiska podjął decyzję o wprowadzeniu przerwy w przyjmowaniu nowych wniosków przez Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Ten czas przerwy zostanie wykorzystany na obsługę dotychczas złożonych wniosków. Będzie to zatem dalej okres intensywnej realizacji programu. Od początku realizacji programu do E F, E F, przepraszam, W F O S I G W wpłynęło już ponad jeden milion wniosków na kwotę trzydziestu siedmiu miliardów złotych. W tym podpisanych umów jest ponad osiemset dwadzieścia tysięcy na około dwadzieścia sześć miliardów złotych. Dotychczas wypłacono niemal czternaście miliardów złotych dla sześciu pięćdziesięciu tysięcy, sześciuset, przepraszam, pięćdziesięciu tysięcy beneficjentów. Naszym najważniejszym celem jest poprawa jakości powietrza, ale także musimy ochronić przed nieuczciwymi wykonawcami i pośrednikami Polki i Polaków, by nie narażać ich na konieczność zwrotu dotacji lub rachunki grozy. Jednocześnie w ramach programu Czyste Powietrze skupiamy się teraz na tak ważnej pomocy dla mieszkańców województw dotkniętych powodzią. Zabezpieczyliśmy na ten cel trzysta milionów złotych, mówi Dorota Zawadzka-Stępniak, prezes Zarządu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. trzysta milionów złotych dla powodzian. N F O S I G W we współpracy z M K I Ś przygotował w ramach programu Czyste Powietrze specjalny program dotacji do termomodernizacji domów w czterech województwach dotkniętych powodzią: dolnośląskim, lubuskim, opolskim i śląskim. Zabezpieczono na ten cel trzysta milionów złotych. Program przewiduje uproszczoną, skróconą procedurę wnioskowania o dotacje. Nabór wniosków dla, od, powo-, od powodzian rozpocznie się w połowie grudnia. Nowe źródła finansowania. Jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku program Czyste Powietrze nie miał zapewnionego finansowania. Obecny rząd odblokował w styczniu bieżącego roku środki z K P O trzynaście i dziewięć dziesiątych miliardów złotych oraz w kwietniu z Feniks siedem i sześć dziesiątych miliarda złotych. Teraz trwają prace nad długofalowym planem finansowania programu. Przygotowywany jest wniosek do Europejskiego Banku Inwestycyjnego na kwotę dziesięciu miliardów złotych z Funduszu Modernizacyjnego, która umożliwi finansowanie programu po wykorzystaniu środków Feniks. Czyste powietrze ma służyć przede wszystkim społeczeństwu. Chcemy położyć kres nadużyciom w programie Czyste Powietrze. Przeprowadziliśmy złożone kontrole. Skutki nieprawidłowości to oddawane dotacje wraz z odsetkami lub zmniejszenie dofinansowania. Trzeba skończyć że ze stuprocentowym dofinansowaniem na kilka domów, z wielokrotnym zawyżaniem rachunków przez nieuczciwych wykonawców za usługi i materiały, z wymuszaniem pełnomocnictwa, na podstawie którego firmy dostawały zaliczkę na swój rachunek, znikały z rynku, a cała odpowiedzialność spadła na nieświadomie, na nieświadomego beneficjenta, wyjaśnia zastępca prezesa zarządu N F O S I G W Robert Gajda. Od kilku miesięcy trwa kompleksowy przegląd programu Czyste Powietrze, którego elementem były między innymi analizy i konsultacje ukierunkowane na wypracowanie założeń nowego czystego powietrza. W dyskusji udział wzięło około dwieście osób. W drugim etapie konsultacji nowa treść programu będzie przedstawiona opinii publicznej. Finalną wersję nowych zasad w czystym powietrzu poznamy jeszcze w tym roku. Kluczowe reformy w programie. W systemie pojawią się operatorzy, którzy będą, którymi będą także gminy wspierające gospodarstwa domowe przy prowadzeniu inwestycji od jej planowania po rozliczenie. To pomoże uniknąć zagrożeń związanych z naciągaczami i poprawi efektywność termomodernizacji, a, we, a więc da większą pewność niższych rachunków za ogrzewanie. W dalszych planach jest też lista rekomendowanych wykonawców, czyli sprawdzonych firm. Uprościmy proces Proszę, przepraszam, uprościmy proces pozyskania finansowania, by łatwiej można było skorzystać ze wsparcia. Przyspieszymy też obsługę wniosków i rozliczenie, by szybciej pieniądze trafiały na konta Polek i Polaków. Dzięki reformie nowe czyste powietrze będzie kontynuowane na lepszych, zdrowych zasadach, tak by nadal działać na rzecz czystego powietrza i niższych rachunków za ogrzewanie, podsumowuje Robert Gajda. Komitet Koordynacyjny Programu Czyste Powietrze. Ponadto resort Resort Klimatu planuje powołać Rządowy Komitet Koordynacyjny, który pomoże synchronizować działania administracji publicznej, by zwiększyć skuteczność podejmowanych działań w ramach programu Czyste Powietrze. No i tutaj wiecie, co jest więcej, stanowisko N F O S I G W na temat programu Czyste Powietrze, ale to y, zachęcam Was, żebyście, jak, jeśli Was to interesuje, we własnym zakresie to zrobili. Y, Sprawdźmy, ile się nagrywa. No, zaraz będę musiała zrobić przerwę, y, żeby następne newsy Wam y, przybliżyć, ale może jeszcze taki krótki komentarz, jeśli chodzi właśnie o to, co tutaj się zadziało. No, słuchajcie, to było do przewidzenia naprawdę przy takich wałkach, jakie się robiły. No tutaj nie chcę Wam mówić, narzucać, jakie, jakie filmiki może, możecie obejrzeć, ale na YouTube nawet, ale jest ich bardzo dużo, jeśli chodzi właśnie o oszustwa w tym programie Czyste Powietrze. To po prostu przy tych wałkach to było no niestety tylko kwestią czasu, że oni właśnie zawieszą to i będą musieli po prostu zmienić te zasady, żeby po prostu jak najmniej tych oszustw było, żeby ograniczyć te oszustwa. Także no niestety teraz można powiedzieć, że trochę to będzie ze szkodą dla niektórych, ale jak wróci ten program, to myślę, że, że to będzie z korzyścią już dla wszystkich. Także uważam, że, że ta przerwa jest, jest potrzebna jak najbardziej, no i, i po prostu jest nawet konieczna wręcz. No dobrze, słuchajcie, na razie robimy przerwę, a ja za chwilę wracam z następnymi wiadomościami. Witam po przerwie i tutaj kolejny news, ale tym razem bardzo pozytywny. Genialna technologia magazynuje energię ze słońca przez całe miesiące. Na coś takiego czekaliśmy od dawna. Słuchajcie, jeżeli to się sprawdzi, to naprawdę to będzie wielki przełom, ponieważ no, ci, co się interesują tematem, wiedzą, że owszem, te magazyny, obecne magazyny energii yy, potrafią magazynować energię ze słońca, ale jest to bardzo krótkotrwałe właściwie i, i tak naprawdę to niewiele daje, tak? Bo trzeba ją albo yy, bardzo szybko zużyć na własne potrzeby, albo po prostu wysłać do sieci, co absolutnie, no niestety, ale tak trzeba to stwierdzić, yy, dzisiaj, na dzisiejszych zasadach właśnie sprzedaży energii w ogóle się nie opłaca. Także najlepiej ją po prostu samemu zużyć, tak? Tą, tą pierwszą opcję wykorzystać. Jednak to nie zawsze jest możliwe, tak? Bo niestety też się zdarza również tak, że ktoś miał cudownego, w cudzysłowie, doradcę, który mu zamontował dwa razy większe panele niż, niż on tak naprawdę potrzebował, tak? Więc tej energii i tak nie wykorzysta. No oczywiście są też sytuacje, że się wykorzystuje tą energię, no ale one raczej chyba się rzadziej zdarzają. Więc słuchajcie, ta, ta technologia to będzie po prostu, jeżeli naprawdę to, to już tam no, po prostu się przejdzie i wszystkie testy i się sprawdzi, zostanie wprowadzone. Mam nadzieję, że w naszym kraju nie będzie to w ostatniej kolejności, tak, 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 że nie będziemy, wiecie, no tam kilka lat za murzynami, jak to się mówi brzydko, e, tylko po prostu będzie to jak najszybciej, tak? Jeżeli to się sprawdzi, to słuchajcie, to będzie rewelacja. No ale dobra, czytajmy, bo, bo czas leci, a ja tutaj gadam o niczym. <clears throat> Wielkim problemem dotyczącym magazynowania energii pochodzącej z odnawialnych źródeł było do tej pory ograniczenie związane z jej magazynowaniem. No trochę masło było maślane, chyba chodziło o to, że z jej długotrwałym magazynowaniem, prawda? <laughs> Tak w domyśle, więc no ale dobrze, czytajmy dalej, ale jeśli dotychczasowe rewelacje się potwierdzą, to będziemy mogli mówić o nadejściu długo wyczekiwanej rewolucji w tym zakresie. I tutaj schodzimy sobie dalej. Oczywiście tutaj, jeśli chodzi o źródło, to sobie zawsze spójrzcie na górę. Ja źródła tutaj nigdy nie, nie zakrywam, zawsze go podaję, tak? W sensie zawsze go pokazuję i można zawsze zobaczyć, więc tutaj macie tutaj, to jest na stronie chip kropka p l.
<clears throat> No i czytając dalej, wszystko dzięki przedstawicielom Uniwersytetu Johannesa Gutenberga w Moguncji oraz Uniwersytetu w Siegen. To właśnie niemieccy naukowcy znaleźli sposób na to, by dało się magazynować energię słoneczną przez długie tygodnie. Cała magia bierze się w tym przypadku z tak zwanych fotoprzełączników, które umożliwiają długoterminowe gromadzenie zasobów dostarczanych z wykorzystaniem energii emitowanej przez naszą gwiazdę. No słuchajcie, to by było, tak jak już wspomniałam, naprawdę rewelacją, jeżeli to naprawdę by się okazało prawdą, tak? No, Zobacz, zobaczymy, zobaczymy na to potwierdzenie, a na razie, na razie czytajmy dalej. Kiedy pojawi się taka potrzeba, owa energia może zostać uwolniona w postaci ciepła. Bezpośrednio mogłoby ono zostać zużyte, użyte chociażby na potrzeby grzewcze, ale można sobie wyobrazić konwersję takiej energii do wypełnienia innych zastosowań. Kluczową rolę odgrywają w tym przypadku wspomniane fotoprzełączniki. Za sprawą tych cząstek energia słoneczna może być pochłaniana i przechowywana w postaci wiązań chemicznych. Oczywiście sama koncepcja nie jest całkowicie nowa, ale w dotychczasowych wydaniach nieszczególnie sprawdzała się w kontekście długoterminowych zastosowań. Kluczową rolę w magazynowaniu energii pochodzącej ze Słońca odgrywają w wydaniu niemieckich naukowców tak zwane fotoprzełączniki. Za sprawą ostatnich postępów w wykonaniu naszych zachodnich sąsiadów sytuacja może się całkowicie zmienić. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, przełączniki będą mogły pomóc w spełnianiu zapotrzebowania na energię stosowaną na potrzeby ogrzewania budynków czy podgrzewania wody. Co ciekawe, ten sam zespół przed kilkoma laty próbował wykorzystać fotoprzełączniki do magazynowania energii słonecznej w akumulatorach litowo-jonowych, lecz ze względu na wymagany udział promieniowania U V w aktywacji tych cząstek ich przydatność była relatywnie niska. No tak, te, te, ja czytałam trochę o tych właśnie doświadczeniach. No ale słuchajcie, być może miejmy nadzieję, że teraz to się uda, tak? Teraz wszystko ma się zmienić, ono właśnie, o czym ma, same, sami zainteresowani piszą w publikacji zamieszczonej na łamach Angewandte Chemie. Nie wiem, czy dobrze przeczytałam, przepraszam, ja z niemieckiego to bardzo zawsze byłam noga i po prostu, no, że tak powiem, zaliczałam niemiecki, także przepraszam z góry tych, którzy się znają na tym. Zwiększają zakres promieniowania pozwalającego na aktywację fotoprzełączników. Członkowie zespołu badawczego zdecydowanie zwiększyli przydatność swojej technologii. Kluczową rolę w tym zakresie odegrał związek określany mianem sensybilizatora. Za jego sprawą zdecydowanie wzrosły możliwości magazynowania energii pochodzącej ze Słońca. Za sprawą dokonanych postępów, jak wyjaśniają stojący za nimi naukowcy, udało się przesunąć granicę magazynowania światła oraz zwiększyć wydajność konwersji tych emisji na zmagazynowaną energię chemiczną. Powinno mieć to przełożenie na szereg praktycznych zastosowań, o czym nie omieszkamy się poinformować. Oczywiście ja też się nie omieszkam, ja też nie omieszkam poinformować, jak to już będzie, jak to się już ukaże. A teraz wiecie co, zobaczmy sobie tutaj, czy się ten artykuł ukazuje.
Tak, wiecie co, ukazuje się, jeżeli ktoś ma tutaj y, ochotę sobie właśnie y, przeczytać, jest on po angielsku, no ale y, tutaj widzicie, same szczegóły są, y, także, y, znaczy szczegóły są. Jest on dosyć długi ten artykuł, ale dla pasjonatów tematu i, i no, dla znawców myślę, że będzie bardzo interesujący. Ja też w jakoś w wolnym czasie może go przeczytam, też no, no nie mogę tutaj właśnie obiecać, że, że sobie nawet, że przeczytam go w, na, w najbliższym, ale sobie zrobię zakładkę, wiecie, bo myślę, że, że właśnie, że jak nie będę miała naprawdę co robić, to warto to się zapoznać z tym. Teraz zobaczmy, ile, ile czasu zostało. Okej, zdążymy przeczytać, słuchajcie, bo jeszcze tam ostatni, ostatni news, jak ja to nazywam, a tak naprawdę yy, <clears throat> fake news, więc sobie mm, przeczytajmy. Przyklej ją do okien, rachunki za ogrzewanie od razu spadną. No wiecie co, to ja, ja to prawie spadłam z krzesła, jak to przeczytałam. W obliczu rosnących kosztów utrzymania Polacy szukają skutecznych sposobów na zmniejszenie wydatków, a jednym z nich jest redukcja rachunków za ogrzewanie. Popularny, a zarazem nietypowy trik, który zyskał, zyskał uznanie w internecie, polega na wykorzystaniu folii bąbelkowej do uszczelnienia okien. Ta prosta metoda może przynieść znaczące oszczędności w sezonie grzewczym. Folia bąbelkowa, znana głównie z zastosowania w transporcie kruchych przedmiotów, posiada właściwości termoizolacyjne. Jej zastosowanie na oknach może skutecznie pomóc w zatrzymaniu ciepła w mieszkaniu. Ważne jest, aby użyć folii z nienaruszonymi pęcherzynkami powietrza, gdyż tylko wtedy będzie ona efektywna. Procedura jest banalnie prosta i nie wymaga specjalnych umiejętności. Wystarczy przygotować kawałek folii bąbelkowej o wielkości szyby, spryskać czyste okno wodą, przyłożyć materiał tak, by gładka strona była zwrócona na zewnątrz, a bąbelki dotykały szyby. Folia powinna przylegać do okna bez dodatkowych środków, ale w razie potrzeby można ją dodatkowo zabezpieczyć taśmą. Nie no, słuchajcie, po prostu naprawdę no genialny sposób. No nie ma to jak na całą, całą zimę mieć folię na oknie. I tylko wiecie co, właśnie nawet nie, roz, nie, nie zrozumiałam, czy to od wewnątrz się stosuje, czy od zewnątrz, ale chyba od wewnątrz, bo od zewnątrz to już w ogóle tak, by się, jak tą wodą by się popryskało, to chyba, to chyba no, różnie mogłoby być. W każdym razie, słuchajcie, no, gorszej, gorszego pomysłu chyba nie czytałam dawno, a specjalnie Wam to, to tutaj też przytoczyłam w tym filmiku, bo żeby pokazać Wam, jak niektóre newsy <laughs> po prostu są fejkowe, w sensie fake newsy, fake, fake, fake newsami, czyli takimi, co nie należy ich brać poważnie, tylko może nawet jakiś żart. Wiecie, ostatnio, no ale w sumie ostatnio Onet to w ogóle naprawdę zaskakuje negatywnie, bo właśnie na nim też była jeden z artykułów tak zwanych paszkwili na temat pomp ciepła. Omawia ten artykuł do, dokładnie ta, kanał Glob Energia. Zachęcam Was.
Do właśnie wysłuchania jeden z ostatnich filmów o rachunkach grozy na ich kanale. Bardzo fajnie to omówili, słuchajcie, i bardzo też humorystycznie, także bardzo zachęcam. I, i no po prostu ostatnio Onet to chyba, nie wiem, przerasta samego siebie, ale chyba w clickbaitach chcą, chcą po prostu za, zaimponować ludziom, nie wiem, zebrać oglądalność. Słuchajcie, ja już muszę kończyć, bardzo Wam dziękuję za uwagę, bardzo zachęcam do subskrybowania, oczywiście komentowania, lajkowania, no i wszystkiego dobrego Wam życzę i do następnego filmiku, mam nadzieję też ciekawego, mam nadzieję ten, zresztą, że ten był ciekawy, tak? No i papa, wszystkiego dobrego jeszcze raz.